No i dobra, moi drodzy, mamy part trzeci memów. Po ostatnim filmie udało wam się podesłać w miarę szybko 5 kolejnych memów, także lecimy z partem numer 3. No nie wiem, czy to są jakieś dobre memy, to już ewentualnie wy ocenicie, na przykład za pomocą łapki w górę, łapkę w dół. Jeśli to są słabe memy podesłane od widzów, to łapkę w dół. Jeśli w miarę takie ok, no to dacie łapkę w górę i tyle. Dobra, moi drodzy, pierwszy memik, czyli kurwa coś im się pomyliło, miała być gra, a dali jakąś grzechotkę. No, <laughs> nawiązuję chyba do jednego z poprzednich memów, który tutaj mogę wam zademonstrować z poprzedniego rzutu, czyli do tego mema, który już widzieliście. No po części jedno z drugim się pokrywa, jeśli chodzi o takie memy, ok, lecimy dalej. No i moi drodzy, mamy kolejnego mema, czyli kiedy Morawiecki zapowiada kolejne zmiany podatkowe. I tutaj jest ten Artur Szpilka taki wystraszony i spojrzał się i tak wiecie. Okej, no to lecimy z nextem, czyli Artur Szpilka po wygranej walce i tutaj mamy, wiecie, nagle fanfary, bóstwo i w ogóle, wiecie, wielka ceremonia, czyli generalnie tak to wygląda. No dobra, okej. Next, no tu mamy jakieś nawiązanie do Najmana, no generalnie chyba głównie chodzi o to, że jeden od drugiego się zbyt dużo nie różni. No dobra, w porządku. I piąty, czyli bo ja tak naprawdę chciałem być tylko skoczkiem. <laughs> I taka mina, wiecie, taka zwykła mina, nie? No dobra, nieźle. Dobra, moi drodzy, to było tyle, jeśli chodzi o te memy. Podeślijcie kolejnych 5 memów, to wrzucimy zaraz sobie kolejny odcinek z kolejnych memów, także śpieszcie się, póki jeszcze nie śpię. Miłego dnia, siemanko, cześć, do jutra, czy tam do kolejnych memów, elo.